Terminal się zepsuł, kurde, coś nie działa. Trzeba zobaczyć, kurde, wiesz, ludzie nie mogą kartą płacić, o co chodzi. Ogólnie jest tak, że jak coś się dzieje, kurde, z internetem, takie, wiesz, papierologia, wszystkie związane z, wiesz, z pracą finansową, można tak powiedzieć, to dzwonią do mnie. Jeśli jest coś związane z samym barbershopem i tak dalej, czy to z pracownikami, czy ten, to dzwonią do mojego wspólnika. Więc mamy tak podzielone te, jak to się mówi, obowiązki, tak. I problem jest taki, że ja sam nie wiem, co się dzieje. <laughs> Tak, kurczę, nawet nie pamiętam, jak to się ten robiło, czekaj. Co za aktywny profil, o co chodzi? No, zobaczmy, czy działa. Zróbmy grosz. 10 groszy. Dobra, 10 groszy. No i tu też muszę płacić. Widzisz, jak to jest? Ja cię kręcę. Co? Działa. Masz problem ze sprzętem w barbershopach, czy nie wiem, z terminalem płatniczym, wiesz, gdzie dzwonisz. W każdym razie, słuchajcie, to jest mój barbershop na Płockiej, a propos reklamy. Zapraszam wszystkich. Dzisiaj, jak poniedziałek zawsze, mamy troszeczkę ten słabszy dzień jest po prostu. Zawsze pracuje jeden barber w poniedziałek. Dzisiaj jest Witia. Dwa salony mam. Naprawdę nie pożałujecie. Jeśli pożałujecie, to napiszcie do mnie na Instagramie, to i poprawimy, nie martwcie się. O wszystko zadbamy. Teraz idziemy wypić kawkę, bo już jestem spragniony. Dawaj, Witia. Nie tylko fryzurę u nas zrobić, ale też dobrze się zabawić. Wiesz co, <laughs> Instagrama właśnie statystyki przeglądałem. Ogólnie ogłoszenie tej walki, nie? Zastępstwo, a zobacz, jaki ten zasięg ma dobry. 200 koła, nie? Więc wiesz, jak na zastępstwo, bo to kurde, no to nie jest, wiesz, jakieś... Medialnie nie była ta walka, kurde, wiesz, szykowana, a odbiór jest dobry. Odbiór jest dobry, więc to mi się podoba. Zawodnik, no dobry, bardzo dobry, no co o nim powiedzieć? No w tej kategorii już top 5, no to nie są, kurde, wiesz, no nawet top 8, top 10 nawet, no, to, wiesz, już jesteśmy na takim szczycie, no to, że wiesz, że każdy zawodnik wie, jak uderzać, wie, jak obalać i mniej więcej coś tam rozumie w parterze. Więc tutaj każdy jest wyzwaniem. Lekceważenie to jest najgorsze, co może zawodnik zrobić w swojej karierze.
Czy Leo to twój najcięższy przeciwnik w karierze?
Okaże się po walce. Możesz mi to zadać po walce, to pytanie. Bo jak na razie Tarkila był najcięższy.
Będą Brichta bomby?
Nie wiem, ale Soldaev bomby są szykowane. Czy to będą Brichta bomby, to zobaczymy. Postaram się, żeby nie było. Zrobię wszystko, żeby nie było. A Soldaev bomby już nieraz widzieliście. A Brichta bomby ile razy? No chyba raz. Raz chyba, nie? Z Harrym. A Soldaev bomby już nie raz. O. Wyskoczył mi na Twitterze, nie? Że Brichta z Gamerem trenuje i kto tam jest? Keita i Włodarczyk. Bro. Mateusz. Brichta walczy ze mną. Reprezentuje Polskę. Co to? Czemu ty walczysz, trenujesz, przygotowujesz do niej? Nawet nie wiem, co powiedzieć. Lubiłem Gamera. Kurczę.
A Harry'emu się dostało.
Jedziemy. A Harry'emu się dostało, no. Bo przygotowania robił z kimś jakimś tym. Ech, ale wiesz, no, wybroni się tym, że nie jestem Polakiem. Ale reprezentuję, puszczę. A Brichta reprezentuje Polskę? Chyba nie. Właśnie. To ja pojadę do Gamera, może mi podpowiedzi da, wiesz, co on tam Brichta umie, czy nie umie. Mamy pomysł, można się z tego wybronić, Gamer. Jedziemy z tym, odezwę się.
Nazdar, Kájo.
Čau, kámo. Se dobře, máš tam připravený.
Děkuju, trošku píchnu. Co, Energomix tam je?
Jestli třeba ještě ten citikolin je dobrý. Jestli chceš Cčko, to s dohromady.
Třeba asi ten ne.
Nebo velký plasma light a do toho si dej Viant.
Asi dám Energomix, ty vole.
To měl včera ten Energomix je Viant, ale když udělá do plasma light, v tom jsou minerály,
Energomix bude stačit, kámo, do stovky a to. Ty letíš někam?
Taky no.
Dobrý, tak my to tam doděláme.
Je to jasný.
Tak jo, měj se, čus. Jo, to je kamarád ze Spable Gymu a teď tady Kája Nečesánek, to je old school fighter, to asi znáš, ne? No ale vidíš? Každý sportovec potom prostě maká na tom, aby něco měl.
Tahá pytle.
Ale tohle, to je jako součástí toho. A jestli můžu trošku pomoct, ono to jako není zas tak lehký. Může mít, že jo, tohle z takových 10-15 kilo, takže co se s tím bude tahat sám? Určitě rád pomůžu. To je charakter, no? A není to tak lehký, jak jsem myslel. Dobrý, dobrý, v pohodě, mlíčku. Co ty to? No, nic. Ten po schodech a na to seru.
Dík. Kam ti to hodí?
Tak jak to šoupni tady na zem. Asi jakou gramu?
Ty vole, maličko, maličko.
Nejde se čas.
Ahoj. Sestřička tady ještě není. Hele, občas zajdu preventivně, ale zase víš, že bych tady trávil třikrát, čtyřikrát to do týdne, to určitě ne, ale spíš kvůli prevenci, nějaký, víš co, zdraví a tak, no, takže hlavně preventivně. Hele, v Praze se mi líbí, ale dokázal bych si představit žít v Polsku. Upřímně, vždycky, když přijedu do Poznaně, tak se cítím i jako doma tam, no. Jako dokázal bych si představit život v Polsku. Skvělí lidi, super kolektiv a tak velmi podobný jazyk mají taky. Nebo velmi podobný. Není to jak Češi a Slováci, ale když chceš, tak se dorozumíš. Takže dokázal bych si představit jako život tam, jako nevadil by mi to. Pojďte na mě, sestři. No určitě. No, ale tak musíš vědět, kdy máš přestat. To je nejhorší na tomhle sportu. Víš, že ty chceš furt zápasit, ale kolikrát si neuvědomíš, že už to není třeba, co to bývalo, víš co. Já to furt miluju, ten sport. Jako cítím, že kvality mám, že jsem dobrý, ale tak taky musím... To není o tom skončit hrozně brzo, ale tak já myslím trošku na budoucnost. Jako určitě neskončím zápasit, že jo, za týden, ale tak furt to říkám, víš, i všem prostě super, že zápasíte, tohleto jako bomba, já ty vole se snažím, já podporuji i kluky, ale něco, víš, souběžně nějak, paralelně, aby s tím ti trošku běželo, aby si věděl, že nemusíš prostě mít 5 soukromek denně, být dopoledne na tréninku, vzít 5 soukromek, být odpoledne, ale mít něco, víš, že soukromka to je krátkozraký, potřebuješ vidět něco do horizontu 10-20 let, budeš mít přítelkyni, dítě najednou, jo? A nebudeš mít furt tolik času, že jo, být tam. Prostě využít to, zkusit nějak, dneska se dají peníze různě vydělávat online, investovat je, prostě cokoliv, cokoliv.
Jesteśmy na Mazowieckiej, czyli najbardziej znana ulica w Warszawie, jeśli chodzi o imprezy. Tu, jak widać, i w poniedziałek ludzie potrafią balować. Ale czemu ciebie tu zabrałem? Bo ja przecież nie baluję, ja jestem sportowiec krwi i kości, nie? Z racji tego, jak tu przyjeżdżam, bo ja tu na Uberami ludzi odbierałem i pamiętam te czasy właśnie, jak tutaj przyjeżdżałem i jak pracowałem, to jak ludzie, wiesz, przychodzili, no i widziałem ich stan, nie? A stan nie był nigdy dobry. Wtedy zrozumiałem, jak byłem jeszcze w gimnazjum, czy może nawet jeszcze wcześniej, to zazdrościłem dzieciakom, którzy, wiesz, imprezują i tak dalej. Którzy, wiesz, co wieczór na jakieś domówki chodzą i tak dalej. A mnie to blokowało, wiesz, religia, nie? Wtedy. I zawsze tak chciałem też chodzić na te imprezy, zobaczyć, jak to jest, wiesz, zabalować i tak dalej. Ale dzięki temu, że na Uberze pracowałem, to zrozumiałem trochę dużo rzeczy właśnie jak tu przyjeżdżałem na tą ulicę, jak widziałem stan tych ludzi, że jednak dobrze, że mnie religia od tego blokowała. I dzisiaj, będąc tu, gdzie jestem, rozumiem, że ja nie po prostu, wiesz, przeżyłem wojnę, nie po prostu moja rodzina cierpiała, nie po prostu traciłem tyle ludzi, żebym potem wyrósł i, nie wiem, kurde, imprezował co weekend, wracał do domu, nie wiedząc, wiesz, gdzie jestem, co ja robię, nietrzeźwy. Ja tu ludzi widziałem, jak, wiesz, normalnie leżeli tutaj, wiesz, na podłodze. Też, kurde, wiesz, w tamtych czasach, jak zazdrościłem tym, wiesz, w gimnazjum i tak dalej, tym ludziom, to ja nie rozumiałem, czego ja im zazdroszczę. To, co im zazdrościsz, to jest bez sensu. Teraz, wiesz, ja się zwracam do tych młodych ludzi, młodych chłopaków czy dziewczyn, którzy, wiesz, chcą imprezować, zazdroszczą kolegom, którzy imprezują. Te imprezy takie przynajmniej, jakie tutaj wyglądają, to nic dobrego. To ani na przyszłość waszą nie wpływa, ani nie macie z tego frajdy, bo nie pamiętasz. Człowieku, ty kurde, wiesz, leżysz zżygany, na drugi dzień masz zjazd, bolą cię, wiesz, wszystko, co może boleć, a co najlepsze, nie pamiętasz, co wczoraj robiłeś. Czasami, wiesz, tu ludzie się bili normalnie, bo byli pijani, kurde, wiesz, a na ulicy bicie to jest bardzo niebezpieczne. Ktoś uderzy się o to krawężnik, już możesz się pożegnać z życiem, więc co to jest za życie? Ale ja, wracając do siebie, nie po prostu, wiesz, to wszystko przeżyłem, żeby potem jeszcze moja rodzina widziała mnie w takim stanie.
I rano, i wieczorem harowałem, ciężko harowałem w sporcie, żeby znaleźć się tam, gdzie jestem. Bo te przeżycia sportowe to przynajmniej pamiętasz. Wchodzisz do klatki i tam jest adrenalina nie do opisania. Tam ty przeżywasz takie rzeczy, które nigdy nikomu nie opiszesz, bo nawet nie jesteś w stanie tego opisać. To są rzeczy, które możesz opowiadać swoim wnukom, pokazywać. A to, że tu leżałeś, kurde, co ty wnukowi będziesz to pokazywać, że ja tak balowałem, chlałem, kurde, całą noc i byłem, wiesz, w stanie jeszcze chodzić. No, nawet nie ma gdzie się chwalić, więc rada dla młodzieży jeszcze raz, którzy tutaj oglądają, nie zazdroszczajcie takim ludziom. Na odwrót, miejcie w głowie cel taki, żeby nie znaleźć się w takim gronie, gdzie tu jesteście, tylko w takim, którzy, wiecie, osiągnęli coś, są popularni w dobrym świetle, są sportowcami, są naukowcami. Trzeba się uczyć. Jak mi mówili, trzeba się uczyć, ja mówiłem, co ty gadasz, człowieku, jako uczyć się? Trzeba uczyć się, rozwijać się jako, wiesz, jako człowiek, bo na was, młodzieży, leży to państwo, bo ci starzy już znikną, umrzą. Potem wy będziecie musieli dbać o ten kraj. Nie mówię, że kompletnie nie imprezujcie i tak dalej, zakaz imprezowania. No ale to, co jak ktoś tu był na Mazowieckiej, to wie, co się dzieje, to takie coś to jest masakra. Nie życzę wam tego. Naprawdę, rozwijajcie się fizycznie, umysłowo, w szkole, w sporcie, w tym, co robicie, starajcie się być najlepsi. A z tego będziecie mieli co wspominać, co opowiadać i z czego się chwalić. To też jest, wiesz, jednak człowiek ma taką naturę, że lubi się chwalić.
Se furt omílá tady, víš, jakoby to jedno furt dokola, ale tak já chci taky, co cítím já, co chci, víš co chci já. Samozřejmě říkám, chtěl bych to, ale taky potřebuji trošku žít, mít nějaký balans prostě v tom životě. Jako já už nechci mít 6 zápasů za rok, prostě to když jsem měl, jako v profi, tak to bylo prostě strašný, to prostě bylo, víš, to musíš vědět, víš co, ty kluci pak ani nechtějí do toho gymu, nechtějí trénovat, nechtějí nic. Já chci jako nějak žít, chci existovat. Já nevím, jako už nemám motivaci, že bych se koukal a říkám si, že prostě chci titul nebo pás, jako je to hezký, ale nevím, jako teď jediný, nad čím přemýšlím, že chci na dovolenou, protože jsem nebyl nikde 4 roky, naposled jsem byl v Řecku s kámošema a jak jsem furt jako v jednom kole, no, furt tady práce, tréninky, furt to samý dokola. Hele, mluvil jsem o Bali nebo Thajsku, ale líbí se, koukal jsem na Dubaj a tyjo, tam se chci hodně podívat. Nějakou takovouhle destinaci, víš, tam bych se chtěl mrknout. Nikdy jsem tam nebyl a já jsem nejdál jako na dovolený byl někde V Hurghadě, když mi bylo 7 let, že jo. Hurghada, no, Egypt, to bylo asi jako takhle nejdál, co jsem byl na dovolený, jinak jsem nikde nebyl. Já nejsem ani moc cestovatelský typ, ale koukám teď na jednoho kluka, který cestuje po Indii jako low cost. Na YouTube je Radeček, Radeček se tak nějak jmenuje. Ne, teď nevím, bych kecal. Objevil jsem ho nedávno a tyjo, jako zažít nějaký takový dobrodružství, víš, že máš u sebe pár korun, jedeš někam a jako chvíli nic neřešíš, jo, jenom prostě jdeš do slamu a no, videohry, no, jako určitě. Každý to ví, víš, říkal jsem to i všude, ale pro mě je to, víš, fakt takový, že přijdeš domů po celém dni, fakt prostě utahanej, potřebuješ něco, únik od té lehké reality, takže to je pro mě de facto World of Warcraft nebo nevím, Call of Duty, víš. Pro mě je to, jsem v gymu 4-5 hodin, víš, nebo něco dělám bokem, přijdu domů a hodím někam telefon a napíšu klukům, jestli jdou hrát a víš, dobře si s nima popovídám a taky víš, co se mi tam líbí, že tam vůbec nikdo neřeší, víš, třeba jako kdo seš, co seš zač, víš, že nikoho nezajímá, prostě jenom zajímá, jaký jsi hráč, víš, prostě tam se nedostaneš na tu jako na nějakou dobrou metu, jenom proto, že seš, nevím, Donald Trump třeba, že jo. Jen tak něco mě nerozčílí, ale jakmile prostě mi někdo deplítne klíč, tak to mě fakt naštve. Ne, ale tyjo, jednou se mi podařilo, víš co, jsem měl takhle myš, takhle, to bylo zrovna, jsem hrál s kamarádem, tak jsem měl myš bezdrátovou a teď jsme hráli Call of Duty, no. No, prohráli jsme asi 6-0, jsme prohrávali, jsem tu myš takhle vzal a pum, takhle jsem s ní praštil. A najednou jsem chtěl, mám vlastně, že kolečkem házím granát. Nic. Říkám, moment, moment, tady něco nehraje. No kámo, byla to prosím tě Razer, tyjo, ta V2, no šílený, no prostě myš za 4000 jsem si debil rozbil. Takže to bylo dobrý, no. Tak, tohle byl dneska můj půl den, ráno BJJ, lapy, regenerace, infuze a tak nějak by to asi u sportovce mohlo vypadat. Takže já doufám, že se vám to líbilo a že mi budete fandit. Bude to dobrý.
I want the glory. I want the glory. And I want it right now.